Siema, siema, siema. dwudziestego piątego listopada, godzina około dziesiąta, zaraz będziemy rozpoczynali rozmowy. Oko mi się nadal nie ogarnęło, widzicie, tutaj mam ogarnięte, tu ogarnięte, tu ogarnięte, a tutaj takie czerwone, nie wiem co to, ale mnie nie boli, wszystko widzę, wzrok zajebisty, więc fajnie, dobra, lecimy dzisiaj, też kolejny pracowity dzień. Postanowiłem, że sobie w ogóle w niedzielę odpalę jeszcze rozmowy i w sobotę sobie przedłużę do dziewiętnastej i w kolejnym tygodniu od dziesiątej do dwu-, do siedemnastej, do szesnastej trzydzieści będę robił i od siedemnastej do dwudziestej, ponieważ w taki sposób mam o wiele więcej m-, jakby rozmów, no czyli o wiele więcej mogę za-, jakby zarobić w tym miesiącu, więc, em, no lepiej to zrobić, bo chciałbym jeszcze przycisnąć właśnie w listopadzie, żeby na grudzień, e, fajne było rozliczenie i też po to, żeby w grudniu sobie, e, w ten okres świąteczny siąść i już takie rzeczy bardziej, mm, można powiedzieć, też no, z rodziną oczywiście posiedzieć, ale w wolnej chwili popracować już w grudniu całym nad treścią, prezentacjami i tak dalej, żeby na styczeń był już gotowy dużo rzeczy do systemu. No, więc tak to wygląda. Dzisiaj tak samo pewnie, e, siłka wleci. Em, dodatkowo książka, rozmowy, działanie. No i działanie, działanie, działanie. Dobra, przyszła do mnie tutaj dość duża i ciężka paczka. Pokażę wam, co to jest, ale to jest ogólnie ciekawa rzecz, która idzie do obrotu. Dosyć paczka solidna, ciężka, duża. No, a za oknem klasycznie. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Aż nie łapię.
Mazowieckim, łódzkim i w województwie świętokrzyskim. Tak patrzę na godzinę szesnastą. Tak to będzie wyglądać. Później deszcz i deszcz ze śniegiem przesunie się na
Okej, więc zabieramy się za otwieranie paczki. Skąd ją tutaj podejść? Hmm. Właśnie dużo taśmy jest tutaj. Jakoś tak tutaj. Aha, bo to jest tak zrobione. Po prostu to są złączone trzy. Okej.
Dobra. Pokażę Wam, jaka jest zawartość. Bo jest to ważne dla mnie. Ok. W środku są... O kurczę. Nie ma tych. W środku jest tak. Pomada Greasers Brown Matte Paste. Wygląda ona tak. Jest to nasz produkt. Są to pomady do włosów. Premium, high quality. Jedne z lepszych, jakie aktualnie są w ogóle w Polsce. Barberzy sobie mega chwalą. E, więc na Allegro można je zdobyć. Tu jest do jasnych włosów. I tu jest też to samo. Trochę ich tu jest. O, o tu są w tych już. O, i tutaj w takim czymś. Tutaj Carbon Matte Paste. No mega, to jest słoiczek taki. Mega fajne pachnie. To jest do ciemnych włosów. Cena aktualna Black Friday sześćdziesiąt dziewięć złotych za jedną. Więc jeżeli jeszcze nie masz, a masz włosy, które można układać, zapraszam. Greasers kropka p l, greasers kropka p l albo na Allegro od razu będziesz mógł taniej kupić, jeżeli chodzi o przesyłkę. Więc zapraszam serdecznie.
Don't do this at home. <laughs> Więc e, ogólnie jest dzisiaj dzień, kiedy dzieje się bardzo niefajna rzecz, ponieważ chyba cztery albo pięć osób nie odebrało ode mnie telefonów, kiedy ja dzwonię po trzy razy, bo do trzech razy sztuka. Bardzo mnie to nie cieszy, ponieważ robię teraz pomiędzy rozmowami rzeczy, które nie potrzebuję aż tak tyle czasu, więc informacja też dla wszystkich tutaj osób, które to oglądają. Jeżeli się z kimś na coś umawiasz, jeżeli zaznaczasz, że poświęcisz twój czas twojej jakiejś osobie, która też ci będzie dawała, jak w moim przypadku, możliwość w ogóle zarabiania, to chciałbym yy, i daję ci radę, żebyś szanował czas tej osoby, więc jeżeli nie będzie ci, yy, nie wiem, coś ci wypadnie i tak dalej, prosiłbym cię, żebyś poinformował tą osobę, bo no ja rozumiem ogólnie, tak, jedna czy dwie osoby, ale nie pięć, no to jest już stracone dla mnie pięć razy trzydzieści minut, to jest jakieś dwie i pół godziny, kiedy w tym momencie mogłem przeprowadzać z osobami, które są e, ogarnięte, jeżeli chodzi o planowanie swojego czasu i nie zapominają o czymś takim. No, więc nie jestem zadowolony z tego powodu, jak widać, dlatego jeżeli się zawsze umawiasz, to jeżeli ci coś wypadnie, ważne, żebyś był spójny, czyli że jeżeli coś ci wypadnie, to nie, że nie mówisz tej osobie, tylko że mówisz, że coś się stało, to jak ja mówię, jak nie mogę przeprowadzić jakiejś rozmowy, piszę es em es a. Słuchaj, musimy przełożyć rozmowę, bo to i to, te i te terminy są wolne, a nie, że się nie odzywasz w ogóle albo nie odbierasz, jak trzy razy do ciebie dzwonię. Oczywiście rozumiem, że coś może wypaść i tak dalej, ale takich rzeczy się pilnuje, bo to są poważne rzeczy. Jak idziesz do pracy na y, spotkanie o pracę, to, y, to jak się nie stawisz, to no, no jak się nie stawisz w ogóle, no to, to tracisz czas tego pracodawcy, tak? Więc tak się nie robi ogólnie. No, ale <laughs> tak już rozluźniając tutaj atmosferę, mega dzisiaj dużo energii mam. Spałem za długo. Wczoraj spałem pięć godzin i było i elegancko, idealnie, bo miałem tak naprawdę siłę, żeby siedzieć, myśleć. Mój organizm był troszkę zmęczony, jeszcze na siłkę poszedłem, więc zrobiłem wszystko tak naprawdę i mega efektywny byłem. A teraz jak mam za dużo energii, to nie mogę tej efektywności mieć dłużej, bo mój mózg chce dużo, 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 dużo rzeczy naraz robić. Więc nie jest to fajne, dlatego muszę iść jakoś to ogarnąć, ale nie mogę właśnie wyjść, bo nie mam rozmów. Znaczy, bo mam rozmowy poumawiane, więc nie mogę sobie wyjść teraz i iść na siłkę jakąś czy coś takiego, bo mam swoje obowiązki do wykonania. No a właśnie przez to, że ktoś nie stawia się na rozmowę i nie informuje mnie o tym, e, i nie jest to jedna osoba, tylko pięć na przykład, no to, to tak dzi-, dziwnie mi to tak rozbija rytm dnia, ponieważ po, poniekąd e, kiedy i tak się dobrze czuję. Natomiast rozumiem, że jakiś Black Friday jest i tak dalej, cały ten bullshit związany z, ze zniżkami.
<laughs> Boże, naprawdę, no, e, szkoda gadać, ale dobra, nieważne. Em, lecę dalej działać, bo praca jest do wykonania, zawsze jakaś. Tylko muszę siąść, jakiś, nie wiem, trening tu zrobię e, w domu i zobaczymy, co dalej. Peace. Więc lecimy teraz, e, krótka przerwa pomiędzy rozmową, bo no, kolejna rozmowa się nie wstawiła. Chyba ludzi e, pociągnął ten Black Friday, em, e, więc ciekawe. Mm, ale dobra, już e, troszkę mm, tutaj zluzowałem, e, więc e, teraz zmieniam pas, bo jakiś gościu się wlecze. E, dwadzieścia na godzinę lewym pasem, a nie, to pani jakaś. Mm, więc tutaj e, jedziemy dalej, lecę tutaj na chwilkę na miasto. No i potem wracam do domu, lecę dalej działać, e, bo muszę tutaj, już widziałem, że rzeczy, które tutaj robię, e, związane z moim marketingiem, e, już miałem pewną rzecz do rozkminienia i już ją praktycznie prawie zakończyłem, więc kozacko, bo jak to teraz odpalę przez weekend, to uuu, będzie naprawdę już, już będzie grubo, grubo już. Więc fajnie się wszystko roz, rozkręca, natomiast no dużo pracy, do dużo pracy, dużo pracy, muszę mniej spać ogólnie, bo jak za dużo śpię, to jestem niepro-, mniej produktywny, zauważyłem, bo jak za, za długo prześpię rzeczywiście, tak siedem osiem godzin to jest maks. Um, dzisiaj spałem gdzieś, no spałem tyle, ale potem się, się kładłem, zrobiłem błąd, że znowu położyłem telefon, włączyłem budzik i położyłem obok tutaj mojego poduszki, co piętnaście minut mi dzwonił. <laughs> I z cztery razy tutaj go przełączyłem, czyli z godzinę tak straciłem. No ale cóż, błędy się zdarzają. Natomiast już będziemy o to dbać, żeby to się nie działo. Więc do zobaczenia później.